Piękny cel.
Tym razem dziękujemy Pawełkowi za to, że nas przewiózł po centrum Pekinu i co? I jedziemy coś zjeść. Zjedzcie z nami. A tu mamy drugą, nie ostrą.
Wiesz co, Znaczy,
To zamienimy, kurde, zamienimy.
to znaczy wszystko jedno, ja sobie to po ten mój mały kąseczek sięgnę nawet kurwa trochę dalej.
Zamienimy. Nic, mały kąseczek, kurczę, tu mamy, kurde, na ostro, tu mamy na nieostro i jest dobrze. To się tam cały czas podgrzewa, to możemy no.
To się podgrzeje troszeczkę?
Tu koledzy mówią, że jedna flaszka 53% to za mało.
Mało.
Mało? Krzysiu, mało?
Mało, mało.
Mało. Mało?
Znaczy nie, że mało, flaszka była mała.
Mała flaszka, tak. Mała flaszka, także słuchajcie, musimy załatwić następną. Ale ja to ładnie ubiorę, muzyczkę i nie będzie.
Inaczej się nie da.
Jakie ładne pudełeczko. A jak wygląda w środku buteleczka?
Było, było, ej, było.
Ładnie wygląda czy źle, czy brzydko wygląda? O, też ładna. Chyba
Procentowo?
wypijemy i kwiatki można wstawić, nie? A procentowo jak tam wychodzi?
Tak jest. 53.
A, no to może być. A teraz obiecany pokaz parzenia herbaty. To troszeczkę Wam zajmie czasu. Później mamy wizytę w markecie.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Tu się nauczycie prawidłowo.
Masz takie zobacz. Zalała.
Nie wiem, zobacz, no nie ma.
Ale ja bym to nagrywał. Bo będziesz wtedy widział dokładnie. Zalewasz to.
Ale zobacz, ile czasu liczysz.
Ile ten? 多少度呢？大概80。
沸水100度，
沸水。100度，mówi, że to jest 真的。
真的100度。
O. Wlewa pierwszy raz.
Wylana?
A zobacz, ile to trwało. 30 sekund? 25?
Tak, no bo jak mówiłem.
Drugi raz zalewa.
再洗两遍。
No, chwila, nie. Może dwa razy umyję, tak wiesz, wypłuczę. Tam kurz, to, tamto, tamto, nie? Aha, proszę.
Powąchaj sobie ładnie. Ja też muszę powąchać.
Mhm.
O, to pachnie ładnie.
Noszami wali.
Dopiero jest zapach, nie?
Ale zobacz, jak ta pani nawet tą ręką jak tak robi. Falując, zobacz, jak ona faluje, zobacz.
Ty nie faluj tak.
No dobrze. Zobacz. No nie każdy. Teraz myjemy kubeczki, tak?
I wylewa. Długo nie może leżeć. I to już macie.
Mycie, mycie. Dalej jest mycie. Nie macie, tylko mycie.
Mycie.
Teraz będzie zalanie. O, i tutaj się około minutki, można powiedzieć, że tu płukanie było trochę szybsze. I zobacz, jaki to jest kolor. Pani zalewa jeszcze raz. A w momencie, kiedy zalewa, to płukane też jest. No minutkę znowu trwało. No. Masz prawilny rytuał parzenia herbaty. Na zdrówko. Pani też musi przepłukać.
Wiesz, jak na skazany.
Polej jej jakiś.
A, oczywiście. Siebie.
Tak, I możecie pić.
Juliusowi się kubeczek sięgnął.
Ja tą herbatę lubię.
No, ta jest dobra.
这个关吗？
这个也叫红茶是吗？是，就是花就是花，
A jakaś słabsza?
我是 属 于黑茶，
Bo ona mi odpowiada, ale pewnie żonie nie.
黑 茶穿黑茶。
对，黑茶，红茶呀，金骏眉，对
Co słabsza? Nagrywam.
Będzie.
Głos będzie. Ale co chcesz, słabszą czy słabszą, czy...
To się można nazwać czarną herbatą.
To zależy od czasu.
Czarną.
To zależy, ile czasu będziesz parzył. Możesz krócej, będzie słabsza, nie?
是100度是吗？
对，沸水
Wypiłeś do wszystkiego i pani nalała.
一 定 要沸水冲，如果不是沸水的话，就泡出来就不好喝。
Dlatego jest A,
Sie.
泡。
泡茶。
Ja wiem, ale mi pasuje ta, mi pasuje ta.
Ale co ja z tego, że ja powiem, że jest pachnąca jak... Co to znaczy pachnąca, nie?
A ta taka bardziej wchodzi w zielone. Klienci kupili sobie herbaty, a ja wam przelecę jeszcze po herbatach, żebyście zobaczyli.
Macie pieniądze, czy... Tu mamy za piątaka 5000. Tu jest herbata za 8000. Ale widzieliście już herbaty, prawda? I po 30 tysięcy, które wam pokazywałem. Tu za 6. Mieliście pokaz, a ja się zwijam, kochani. Jedziemy do marketu. Dużo produktów jest takich, których, muszę wam powiedzieć, u nas w Shenzhen nie ma, nie? U nas są takie ogórki, a zaraz wam pokażę, że tutaj są ogórki takie gruntowe, jak nasze. U nas takich nie ma. Ziemniaczki wielkości jaja z dinozaura, rzodkiewka wielkości arbuza. No czerwone ziemniaki to są. Czekajcie, zaraz wam pokażę jeszcze. To rzodkiewka, tu też. To jest takie, to nazywają ziemniakami, ale to jak obieracie, musicie uważać na ręce. Ogórki, tu macie właśnie szklarniowe, a tu macie takie gruntowe, nie? U nas w Shenzhen nie mogę dostać tych gruntowych. Chłopaki się tam rzucili na chipsy wielokolorowe, wielosmakowe. No niech pochodzą. A ja tu jeszcze zobaczę, co jest, czego u nas nie ma. No na pewno nie ma aż tak dużej kapusty pekińskiej. Słuchajcie, to jest przecież kolos. Potworny. Kapusty białe też są u nas mniejsze. No ale tutaj to są olbrzymy. U nas takich dużych nie ma. Znaczy może nie ma popytu na takie. Jabłka, no tak jak mówiłem wam już, jabłka, gruszki, owoce, to wszystko musi być pięknie zapakowane. Inaczej nie da rady. Sałata, szczaw, tym podobne rzeczy, to wszystko używają. Też dużo większe. Dużo, dużo większe owoce tutaj. Smocze owoce, mango, no mango malutkie, ale jest też duże, ale to z Hainanu. Mają również arbuzy, no pewnie Hainan albo import. Ananasy obrane, jakbyście chcieli. Ciekawe, czy ananasy są stąd, czy no raczej import. Kupiłbym takiego ananasa, bo bym sobie posadził. No ale nie przewiozę chyba, chociaż zaraz się zastanowię. Melony. Pokażę wam jabłka, pomarańcze, wszystko trochę droższe, musi być pakowane estetycznie. To tak musi być wszystko pięknie poukładane. A i tak będą oglądać, czy wszystkie są ok, truskaweczki.
Chlebowiec, morwa. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. U nas kiedyś w Polsce rosły drzewa morwowe, chyba rosną jeszcze. Morwa jest. Czereśnie, najdroższa rzecz w Chinach, bardzo droga. Nie pamiętam nazwy tego owocu, ale pamiętam taki kwaskowaty. Pamiętajcie, żeby osoby, które mają kamienie nerkowe, żeby tego nie jeść. Ten owoc nie jest dobry. No widzicie, jabłuszka jak pakowane. 88, za ile tu jest? Nie ma podanej wagi nawet. Czyli 50 zł za takie opakowanie. A czekajcie, chciałem wam jabłka pokazać. Nieładne mają kalafiory. Przerośnięte. Brokuły ładne. Seler naciowy. Zawsze zapominam nazwę tego, to jest... O jest, no dobra, już nieważne. A tak są jabłka pakowane. Elegancko muszą być zapakowane pojedynczo, po dwa. Wiecie co, leciutkie to jest, czyli będzie taka purchowate. Kalarepa, a standardowe, nie? Zobaczcie, bakłażan, pora, jabłka, nawet te tańsze jabłka, one są po 12, po 15, po 13 zł. Każde jest pakowane, zobaczcie, woreczek. To po to, żeby nie, jak się któreś zepsuje, to żeby nie zepsuło drugiego, prawda? No bo to są pieniądze. Papryczki, no to jak papryczki. Ostre chili, słodkie. Tu słodka papryka. Pędy bambusa. No i to by było na tyle. Oni niech szukają dalej, nie wiem, czy już zakupili, czy nie. No i to by było na tyle z naszej wizyty w Pekinie. Ja co? Kończymy jeszcze jakieś tam przejścia tylko przed wylotem. No i czas wracać do Shenzhen. Fajnie było, dziękujemy wszystkim, których odwiedziliśmy. Dziękujemy Pawełkowi, dziękujemy Przemkowi. Do zobaczenia następnym razem w Pekinie. Czy miasto fajne? Oczywiście, że fajne, byle nie w zimie, chyba że ktoś lubi zimno. Ja osobiście wolę Shenzhen i chcę wracać już do Shenzhen. Do zobaczenia, do usłyszenia.